Rynek programów do obróbki zdjęć jest dosyć spory, ale dopiero tak naprawdę w zeszłym roku zaczęła się tutaj taka rewolucja, jeśli chodzi o obróbkę przy pomocy sztucznej inteligencji. Jakiś czas temu testowałem produkt firmy Imagen A I, który tutaj możecie filmik zobaczyć, z obróbki zdjęć ślubnych. I teraz firma, która tak naprawdę zajmowała się selekcją zdjęć, programem do selekcji, który filmik też możecie tutaj zobaczyć u góry, firma Aftershoot, wypuściła na razie wersję beta swojej aplikacji do edycji zdjęć. I ciekawe w niej jest to, w porównaniu do Imagen A I, że zdjęcia, które przepuszczamy przez program, nie są jakby liczone od sztuki, tylko płacimy miesięczną subskrypcję. No jeszcze na razie nie wiadomo, jaka to będzie kwota, ale producenci, tutaj twórcy obiecują, że będzie to bardzo takie przystępne, jeśli chodzi o cenę, bo na przykład w przypadku yy, programu do selekcji było to, jeśli tam mieliśmy na rok wykupione z góry, to wychodziło około dziesięć dolarów miesięcznie, więc to nie jest jakaś duża kwota, więc jeśli przy zdjęciach też będzie to fajna cena, to myślę, że wtedy wielu fotografom się to opłaci, ze względu na to, że możemy nawet cały ślub, pięć tysięcy zdjęć przepuścić przez tą aplikację i tak będziemy tutaj, że tak powiem, do przodu, bo mamy wtedy możliwość już na przykład selekcji robienia na zdjęciach, które są obrobione. Jedynie ta aplikacja jeszcze nie uwzględnia masek, ale wiem, że w przyszłości ma się to zmienić i już testowałem właśnie nowy dodatek do Imagen A I, gdzie są maski. Możecie zobaczyć tutaj, jak to wygląda, czy rzeczywiście to maskowanie działa tak, jak powinno. Więc zapraszam do oglądnięcia. Zdjęcia są, tak jak widać, tutaj mam w Lightroomie otwarte, są bez edycji. Standardowo już mają wczytany mój taki profil, który używam na standardzie, czyli jakieś tam wstępne ustawienia już są zrobione, ale to jest jakby odgórnie do wszystkich moich zdjęć, więc jak widać balans bieli tutaj wymaga poprawy, na pewno troszkę za zielone są te zdjęcia, yy, za chłodne przy tego typu, ja lubię na przykład dużo, dużo cieplejsze, no i troszkę jaśniejsze, więc zamykam Lightrooma i odpalamy aplikację. Jak widać Aftershoot Edits, yy, to jest wersja beta, więc trzeba mieć to na uwadze. Tworzymy nowy album i wtedy aplikacja nas pyta, co chcemy zrobić. Czy chcemy zrobić selekcję, czy idziemy do edycji. Więc idziemy do edycji i tutaj trzeba wybrać katalog. Ja mam akurat tak, że mam w jednym katalogu wszystko przypisane, więc troszkę rzeczy tutaj ukryję, bo akurat wszystko mam poukładane dosyć chronologicznie, więc będzie widać tutaj wszystkie zlecenia. Dajemy continue i w następnym kroku, jeśli macie osobno katalogi dla każdego ślubu, większość fotografów tak robi, to wtedy tak naprawdę od razu przechodzicie już do edycji swoich zdjęć. Ja tutaj odnajdę dany folder W folderze mam dwadzieścia trzy zdjęcia i daję, żeby zaznaczyło Select All, właśnie wszystkie z tego folderu. Ja nie mam tam akurat żadnych gwiazdek i tak dalej, nie chcę, ponieważ to już są już zdjęcia po selekcji, więc daję Edit. Jest tam sto dwadzieścia trzy zdjęcia, więc zobaczymy, jak długo to potrwa. Ważne, żeby mieć wygenerowane wcześniej podgląd, ze względu na to, że ułatwia to tej aplikacji już jakby obrabianie i tutaj nie trzeba mieć połączenia z internetem, jakby pod kątem, że ten, ta aplikacja nie wysyła naszych zdjęć na zewnątrz. Więc to jest plus, bo Imagen A I wysyła jakby na zewnątrz w formie takich D N G malutkich. Na podstawie tego są obrabiane i już konfiguracja jakby wraca. Tu w tym przypadku jest tak, że obrabiane jest to na naszym komputerze. Jak widać, trwa to dosyć szybko, po prawej stronie widać dokładnie, co się dzieje, czyli dodajemy tutaj nasz katalog, wybieramy zdjęcia, które chcemy edytować, no i w tym momencie on to mm, obrabia. No i jak widać, nie wiem, zajęło to kilkadziesiąt sekund, więc w tym momencie on już jest na końcowym, e-, końcowym etapie. No i tak naprawdę możemy zdjęcia oglądać. Niestety u mnie ten przycisk Review in Lightroom nie działa. Z tego co pamiętam, twórcy mówili, że na Macach jest to rozwiązane. Niestety u mnie, jak widać, nie chce to się uruchomić, więc otwórzmy Lightrooma. Nasza edycja już powinna być tam zaczytana, więc sprawdzimy, czy rzeczywiście coś tam się z naszymi zdjęciami zadziało. No i otwiera się. Oczywiście na początek miniaturki czy coś muszą się wczytać. I jak widać to zdjęcie, zobaczmy przed i po. Jak widać, różnice nie są duże, ale to jest tak, jakbym to zdjęcie obrobił pod kątem takim, bo ja swoje zdjęcia staram tak naświetlić, żeby już po minimalnym tak naprawdę ruszeniu suwaczków było w sam raz. Więc wróćmy na przykład do pierwszego zdjęcia, które uważam, że było zbyt zielonkawe i ten. Jak widać, edycja jest zrobiona, więc tak jak mówię, ta aplikacja nie działa jeszcze na maskach. To już wprowadzono na przykład przy Imagen A I już uwzględniło, chociaż jeszcze uważam, że nie jest to zbyt doskonałe. W przypadku tej aplikacji naprawdę, jeśli chodzi o obróbkę zdjęć, przy moim stylu naprawdę jest to według mnie mega i ten, ta aplikacja sobie radzi. I ja myślę, że mniej więcej w tym stylu to zdjęcie bym obrobił. Oczywiście, jeśli ktoś woli ciemniejsze, no to tu już nie ma problemu. Trzeba pamiętać, że ta aplikacja raczej gdzieś ma taki w sobie jakiś ten, na pewno algorytm zaszyty, który gdzieś tam ułatwia. Ja uważam, że naprawdę radzi sobie bardzo fajnie, jak widać przed i po.
I te zdjęcia, wydaje mi się, są bardziej obrobione tak, jak ja bym to widział, gdzie na przykład Imagen A I nie do końca ten balans bieli był trafiony według takiego mojego jakby gustu, więc w przypadku tej aplikacji widać, że bardziej ona panuje nad cieniami, światłami, ekspozycją i tutaj balansem bieli, więc wydaje mi się, że ten balans bieli naprawdę jest trafiony, więc jeśli w tym przypadku mielibyśmy jakieś zdjęcie, które chcemy na przykład dodać maskę, na przykład zobaczmy to zdjęcie, więc tu moglibyśmy tak naprawdę dodać na przykład maskę dla yy, osób. Myśli, myśli, myśli. Dobra, mamy. I ja odwrócę tą maskę. I teraz mógłbym sobie tło tak naprawdę lekko przyciemnić i zdjęcie gotowe, więc jeśli na przykład ze ślubu oddajemy, nie wiem, trzysta czterysta zdjęć, to spokojnie w tej aplikacji, no jest to mega ułatwienie i zauważyłem, że naprawdę balans bieli i ekspozycja trafiona jest w punkt. Nie mam nic do zarzucenia. Oczywiście, jeśli ktoś lubi gdzieś tutaj więcej świateł, można tutaj dać gradient czy coś. Myślę, że w przyszłości naprawdę ten program rozwinął, ale no teraz progres jest niesamowity w stosunku do tego programu Imagen A I, który niedawno no, testowałem jakiś czas temu. Różnica jest y, ogromna, chociaż no, nie miałem okazji testować y, po ostatnich aktualizacjach, jedynie tam przy dodaniu masek, y, więc, więc myślę, że też te programy się uczą, ale te profile stworzone akurat przy Aftershoot Edits bardziej mi się podobają. Możemy sobie osobno, osobno stworzyć na przykład profil dla J P G ów, jeśli mamy J P G, też możemy stworzyć osobny profil do zdjęć czarno-białych osobnych, więc możemy tych profili tworzyć dużo, dużo. I najlepsze jest to w tej aplikacji, że nie płacimy od ilości zdjęć, tylko po prostu miesięczny abonament, więc jest to warte rozważenia, szczególnie jeśli ktoś ma obróbkę dosyć nieskomplikowaną i ma już edycję opanowaną na tyle, że jest zadowolony ze swoich kolorów, bo mam ciekawostkę, która pojawi się już niedługo, która pokaże, jak można obrabiać zdjęcia, nie mając swoich presetów, profili i tak dalej, więc też czekajcie na kolejne filmiki, mam nadzieję, że też to Was zaciekawi. A tutaj możecie zobaczyć dla porównania właśnie Imagen A I, jak on obrabiał ślub akurat i, i myślę, że też Was zaciekawi ta obróbka.